Żyjemy w świecie, w którym większość z nas nie zastanawia się, co będzie za 50, 100, 200 lat. Konsumujemy i nie myślimy o kosztach naszego wygodnego życia. Wiemy, że należy segregować, a jednak tego nie robimy. Myślimy tylko o tym, co tu i teraz. Ignorujemy skutki takiego życia, konsekwencje, jakie przyniesie dla przyszłych pokoleń i samej planety. Jak poradzimy sobie, gdy zużyjemy już wszystkie zasoby? Brak działań przyniesie katastrofalne zmiany w ekosystemie. Brak wody pitnej, ginące lasy, usychające drzewa, zatrucie gleby, wymieranie gatunków zwierząt, gigantyczne zaśmiecenie. Dlaczego wygodniej nam milczeć na ten temat? Czy naprawdę chcemy tak żyć? Przecież tak łatwo można to zmienić. Tylko w Polsce wytwarza się około 120 milionów ton odpadów rocznie. Zdecydowana większość pochodzi z gospodarstw domowych. Badania pokazują, że każdy Polak wytwarza około 312 kg odpadów rocznie. Niestety tylko 27% tych odpadów zostało odebrane selektywnie. To stawia nas na szarym końcu wśród europejskich nacji. W przyszłości trudno będzie nie tylko o czystą wodę, ale również o nowe urządzenia filtrujące, bo przecież wyczerpiemy zasoby. Również surowce, z których produkuje się sprzęt elektroniczny. Nie segregujemy, wyrzucamy sprzęt, więc nie ma z czego pozyskiwać surowców, a wystarczy przekazać zepsuty sprzęt do PSZOK. Papier można poddać recyklingowi i przetwarzać go nawet 6 razy, ale zamiast segregować papier, ludzie wolą wycinać kolejne lasy. Nasadzenia nie pomogą, młode drzewa nie nadążają zastępować swoich poprzedników. To wpływa na gospodarkę wodną, zwiększa zanieczyszczenie powietrza, zmienia jego skład chemiczny, znikają naturalne siedliska zwierząt. Jedna tona papieru to aż 17 drzew. Tylko dla Twoich potrzeb w trakcie Twojego życia zostanie ściętych aż 120 drzew. Każdy z nas może coś zrobić dla środowiska. Pora na nową generację, ekogenerację. Jak możesz unikać tworzenia nowych odpadów? Segreguj, przetwarzaj, angażuj się w ekoinicjatywy.
Produkcja przemysłowa pochłania ogromne ilości wody, a przecież możemy to zmienić. Na przykład oddając szkło do recyklingu zmniejszasz zużycie wody do jego produkcji o 50%, a do produkcji papieru aż o 60%, nie wspominając o ograniczeniu zużycia energii i surowców. Czy pomyślałeś kiedyś, że segregując odpady chronisz środowisko potrójnie? Trend Zero Waste oznacza nie tylko mniej odpadów w środowisku, ale też pozwala zahamować tworzenie nowych odpadów. Ograniczasz ilość już istniejących odpadów i oszczędzasz energię użytą podczas produkcji nowych przedmiotów. Ale też dzięki Tobie nie powstaną nowe odpady. To od Ciebie zależy, czy w przyszłości piękna przyroda będzie już tylko w archiwalnych filmach.